Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w czwartek dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego roku. Dzisiejszy dzień to wibracja siedem. Siódemka to czas, kiedy głównie zwracamy się do naszego wnętrza. Jest to również dobry czas na naukę, na rozwój duchowy, tak? W siódemce jesteśmy bardzo rozsądni, analityczni. Mamy taką większą um, skłonność, a może dar do przekazywania też wiedzy, tak? Zarówno sami możemy się uczyć, ale też przekazywanie, dzielenie się tą wiedzą przychodzi nam z większą łatwością. W siódemce zazwyczaj szukamy trochę samotności, takiej izolacji. Być może chcemy właśnie odpocząć gdzieś na uboczu, może z książką, a może na po prostu spacerze, gdzie udajemy się sami na ten spacer i zostajemy z własnymi myślami. Jeżeli chodzi o księżyc, moi kochani, księżyc przebywa nadal w Baranie. No to daje nam zupełnie inną energię, ognistą, optymistyczną, tak? Takie entuzjastyczne wręcz podejście do wszystkiego, również do rzeczy nowych, które do naszego życia wkraczają. W Baranie mamy też skłonność do podejmowania działań, no, na granicy, powiedziałabym nawet ryzyka, tak? Chcemy się wykazać, chcemy, no, chcemy być jakby widoczni, tak? Ale też w Baranie czasem bywamy tacy rozdrażnieni, tak? Łatwo nas wtedy sprowokować, czy sami w ogóle też zachowujemy się w taki trochę prowokacyjny sposób, próbując kogoś innego wyprowadzić w ten sposób z równowagi. No więc takie dzisiaj energie będą nami miotać, bo tak jak widzicie, no nie są one spójne, więc podejrzewam, że może to właśnie w ten sposób się nam pokazywać. No i moi kochani, patrzmy na tarota, co nam dzisiaj chce pokazać tarot. Jeżeli chodzi o baranka, no piękna karta, karta słońca, moment, kiedy doszliśmy do celu, tak, jakiś sukces, szczęście, radość, coś, na co czekałeś od jakiegoś czasu, na co pracowałeś, doprowadzasz w tym momencie już do takiego właśnie szczęśliwego zakończenia. No i jesteś po prostu szczęśliwy, zadowolony, tak? Być może jakieś dobre wiadomości do Ciebie mogą dotrzeć, ale generalnie karta mówi właśnie o powodzeniu w realizacji jakichś Twoich planów, zamierzeń. Wszystko się to układa. Również sprawy materialne. To też może być jak najbardziej w tej karcie zawarte. Jest to też karta naszego ego, więc to jest taki moment, zgodny zresztą z energią Księżyca w Baranie, który mówi właśnie o tym, że chcemy być widoczni, tak? To jest taki, takie uczucie jak na przykład solenizant w dniu swojego święta, tak? Jest na takim piedestale, wszyscy na niego zwracają uwagę, wszyscy go zauważają. To właśnie czegoś takiego pragniemy. Moi kochani, byczek, tak? Byczek w energii miłości.
As pucharów, czyli przychodzi do Was uczucie, być może nowe uczucie, być może rozpoczyna się coś w Waszym życiu bardzo fascynującego, bardzo przyjemnego. Może to jest w związkach stałych taki moment odrodzenia, kiedy pomimo tego, że jesteście już ze sobą długo, zaczynacie taki, poczujecie taki świeży powiew i czujecie się bardzo fajnie właśnie ze sobą, dbając o siebie, okazując sobie czułość, okazując sobie ciepło. No ale dla takich początkowych relacji to jest właśnie to zauroczenie, to takie, te takie pierwsze motylki w brzuchu, takie zakochanie, tak? Więc bardzo fajna energia. Jeżeli chodzi, moi kochani, o bliźniaka, no bliźniak może dzisiaj być skupiony na jakichś planach związanych z domem, może z zakupem ziemi, może z zakupem właśnie domu, a może jakiejś nieruchomości, może, może inwestujesz w coś, co trzeba na przykład wyremontować, no to może w ten sposób też być. No to głównie ta karta mówi o tych naszych czterech kątach, tak? Ale mówi też oczywiście o związku, o małżeństwie, więc być może sprawy właśnie związku, małżeństwa dzisiaj odegrają ważną rolę w Twoim życiu. Jest to też karta stabilizacji, kiedy nasze życie wchodzi na przykład na wyższy poziom, powiedzmy w, w relacji, decyzja o wspólnym zamieszkaniu, decyzja o ślubie, decyzja o zaręczynach na wcześniejszych jeszcze etapach. Więc takie wychodzenie o jeden level wyżej i stabilizowanie tego, co w naszym życiu się dzieje. Moi kochani, to był bliźniak, czyli raczek, tak? Raczek żyje trochę przeszłością dzisiaj. To jest taki moment, kiedy być może jakieś dawne znajomości, nie wiem, ktoś się odezwie, ktoś zadzwoni, może kogoś spotkasz na ulicy. No w każdym razie w jakiś sposób przeszłość, czy nawet, nawet wręcz może dzieciństwo, w jakiś sposób daje o sobie znać, tak? A może po prostu ty sam, drogi raczku, w tej siódemce, w tej takiej energii właśnie wglądu we własne wnętrze, będziesz wspominał, będziesz może właśnie jakiś snuł takie historie z przeszłości, z jakąś nostalgią, za czymś, co było, co minęło, może dom rodzinny ci się przypomni, a może ktoś z tej przeszłości się gdzieś tam właśnie blisko zdarzy i będziecie sobie razem opowiadać takie historie, co kiedyś było, co pamiętacie i tak dalej. No może to być oczywiście też taka energia, kiedy dobrze byłoby rozpocząć jeszcze raz, raz coś, co kiedyś nie udało się zrealizować z jakiegoś tam powodu, czegoś brakowało. Różnie, może pieniędzy, może czasu, może waszej pasji wręcz do tego. W każdym razie czegoś zabrakło i nie udało się coś zrealizować. Być może jest to czas na to, aby wrócić jeszcze raz do tego pomysłu właśnie z przeszłości i tym razem być może już troszkę inaczej sytuacja wygląda i uda się zrealizować.
Lew, moi kochani. No lew w karcie, która mówi o tym, abyś, drogi lwie, otwórz, otworzył się na świat. Jesteś, jesteś zaopiekowany jak gdyby poprzez górę, powiedzmy, tak? Możesz śmiało iść do przodu. Poczuj radość, szczęście, poczuj to, że, że coś zdobyłeś, że doszedłeś do jakiegoś punktu, gdzie możesz świętować sukces, gdzie ten sukces w ogóle odnosisz, tak? To jest też czasem karta mówiąca o mm, takim odnalezieniu swego miejsca na ziemi, o stworzeniu swojego własnego świata, gdzie koncentrujesz się na właśnie tej, na, tych, na tym własnym otoczeniu i to daje ci też zadowolenie i, i szczęście. Dobrze byłoby też mieć taką wdzięczność w sobie, tak, że to, co dostajemy od losu, czy nawet to, na co zapracowujemy sobie, ale jednak jakieś okoliczności nam sprzyjają, aby okazywać tę wdzięczność, aby być po prostu mm, no, pełni tej wdzięczności właśnie w sobie. No i moi kochani, panna. A panna dzisiaj no, może się od czegoś odcinać, może, może coś właśnie rozmyślać na takie tematy, kiedy mm, pewne rzeczy trzeba mocno przeanalizować, trzeba podejść do nich tak na chłodno, bez uczuć, wyciągnąć wnioski być może z czegoś. I tutaj należałoby się kierować właśnie logiką, rozumem, ale też uczciwością, co ważne, uczciwością. Bo tutaj w, w karcie sprawiedliwości, no gdybyście nawet chcieli coś pokombinować, samego siebie troszkę gdzieś przemanewrować, to to wszystko wyjdzie na jaw. Gdybyście chcieli kogoś okłamać, to też to kłamstwo wyjdzie na jaw. Więc raczej no, bądźcie po prostu dzisiaj krystalicznie uczciwi. No i cóż, no jeżeli rzeczywiście dojdziecie po tych przemyśleniach do wniosku, że czas, aby coś odciąć, zakończyć, no to trzeba tak po prostu zrobić. Odciąć, zakończyć, rozliczyć coś. Moi kochani, waga. Waga dzisiaj bardzo aktywna, pełna takiego zaangażowania, pełna mm, ognia w sobie, tak? Dzisiaj, wago, jeżeli czegoś chcesz, wyciągaj śmiało po to rękę. Możesz mieć pewność, że uda Ci się to po prostu zdobyć, tak? Dla pana wagi może przed Tobą stanąć taka ognista kobieta, która na pewno zrobi na Tobie duże, duże wrażenie. No więc nie zapomnij oddychać, tak? <laughs> Nie zapomnij o tym. Ale generalnie, tak jak mówię, no bardzo fajna, energiczna karta, kiedy dużo rzeczy możemy zrobić, nawet takich ciężkich, które do tej pory sprawiały nam jakiś problem. Dzisiaj sobie z nimi poradzisz.
Natomiast skorpion, no skorpion też wojowniczo nastawiony. Walczysz, drogi skorpionie, a może się bronisz. Jeżeli uważasz, że powinieneś o swoje przekonania, o swoje sprawy, o swoje zdanie być może zawalczyć, no to jak najbardziej walcz. Może też być tak, że ktoś będzie próbował z tobą walczyć, bo na przykład zazdrości ci czegoś, tak? Zazdrości ci twojej pozycji, będzie cię chciał zrzucić jakby z tego piedestału, na którym się znajdujesz. I, no i tak jak mówię, będzie cię próbował z tego piedestału zrzucić, więc tutaj musisz się z kolei bronić. No w każdym razie karta dużej aktywności, ten dzień myślę, że będzie aktywny i na pewno dużo się będzie dziać. Strzelec dalej, tak? Więc strzelec, moi kochani, no też w, no w zasadzie może jakiś konflikt tutaj się zarysować, tak? Więc uważaj, bo dzisiaj może być tak, że ktoś cię będzie chciał wciągnąć w ten konflikt. Może właśnie w tej energii barana. Słowo wypowiedziane dzisiaj będzie miało większą moc niż byłoby to w innej energii księżyca, tak? Dzisiaj w tym baranie no łatwo się jest posprzeczać, łatwo się jest dać wciągnąć w kłótnię, łatwo się jest dać sprowokować. Więc bądź na to wyczulony i ostrożny, no bo to w zasadzie kompletnie no niko, nie, niepotrzebne nikomu w zasadzie, ani tobie, ani tej drugiej stronie. Dla innego strzelca może to być taki moment wewnętrznego konfliktu, kiedy stajesz przed jakąś taką decyzją, na którą nie do końca jesteś w stanie się zgodzić w tym momencie i toczysz ze sobą wewnętrzną walkę. Koziorożec, moi kochani, karta braku czegoś, tak? Więc no, począwszy od takich drobiazgów, może rano przy śniadaniu się okazać, że nie wiem, brakło ci soli, cukru, jajek czy kawy. Po jakieś grubsze rzeczy typu, że na przykład, nie wiem, w bankomacie nie ma pieniędzy, czy jaka, jakiś tam przelew, na który czekasz, nie dotarł. No po takie mm, rzeczy już typu na przykład odczucie, od, odczuwasz na przykład brak uczuć ze strony partnera, brak zrozumienia, brak szczerości, czy brak chęci porozumienia. Na każdej płaszczyźnie brak czegoś. Chcesz czegoś, pragniesz czegoś, a tego niestety nie masz. Takie dzisiaj towarzyszy ci może odczucie. Natomiast wodniczek, moi kochani, wodniczek dzisiaj bardzo mocno się czegoś trzyma. Czegoś albo kogoś, bo ta karta mówi zarówno o tym, że na przykład trzymasz się mocno swojego zdania, nie chcesz go zmienić, nawet jeżeli powiedzmy ktoś z twojego otoczenia czy twoi bliscy przekonują cię do zmiany zdania, dają ci jakieś argumenty, ty nie dopuszczasz do siebie niczego, tylko trzymasz się uparcie swojego zdania, swoich przekonań. Może to być też taki moment, kiedy ktoś na przykład będzie próbował namówić cię na jakiś wydatek, tak, na zakup być może czegoś, a ty też będziesz się mocno przed tym wzbraniać. Nie chcesz dzisiaj wydawać pieniędzy, chcesz mieć je, gromadzić, tak, owszem, ale nie chcesz ich wydawać. No więc taka energia. Trzymamy się mocno to, tego, co mamy.
No i moi kochani, rybka. A rybka, energia młodych monet, energia ucznia, więc jeżeli macie na przykład dziecko w wieku szkolnym, to być może właśnie ten syn czy córa dzisiaj w jakiś sposób Wam ten dzień zorganizuje, tak? Być może czegoś będzie od Was chcieć, być może będzie potrzebować Waszej pomocy. No w każdym razie coś się wokół tego tematu szkoły może dziać. Może to być też taki moment, kiedy to Wy sami poczujecie taką potrzebę. Może chciałabym się czegoś jeszcze nauczyć, może chciałabym iść na jakiś kurs, może właśnie zakupić jakiś weekendowy kurs. Może to w ten sposób też się zmaterializować. No w każdym razie energia e, nauki w jakiejkolwiek formie. Może to być też na przykład e, nauka czegoś, co w przyszłości, powiedzmy nawet niedalekiej, mogłoby Ci zacząć e, przynosić jakieś dochody dodatkowe. Więc może to w ten sposób też, że sobie planujesz właśnie, że będziesz zarabiać sobie jakieś dodatkowe pieniądze dzięki temu, co dzisiaj się nauczysz. Moi kochani, życzę Wam cudownego czwartku, no i do usłyszenia już wkrótce.